Cześć, witajcie. Mamy piątek, piąteczek, piątunio. Dzisiaj będzie trochę na temat bólu. Czy on w ogóle jest, czy go nie ma i tak dalej. To, to w ogóle zabrzmiało to zdanie, czy ból jest, czy go nie ma i zabrakło mi słowa w tym momencie i dopowiedziałem i tak dalej. To trochę wiesz, jak śpiewasz piosenkę i nie znasz tekstu i wtedy wlatuje takie i ram tam tam. <laughs> Masakra. Moi drodzy, mm, czytamy sobie sztukę życia według stoików. Stoicy nie twierdzą, że ból nie istnieje albo że nas nie dotyczy. Twierdzą jedynie, że ból pochodzący z zewnątrz doprawiamy na ogół własnymi przyprawami do tego stopnia, że ich smak zagłusza wszystko inne. I rzecz jasna, czynimy to całkowicie niepotrzebnie. Ból jest lekki nie w tym sensie, że nie ma na świecie cierpień fizycznych, ale w tym, że są one jedynie drobnym wkładem do bilansu nieszczęścia. Kto z nas <clears throat> zaprzeczy, że nawet niewielka dolegliwość fizyczna potrafi nam skutecznie zdezorganizować życie i uczynić je do głębi nieszczęsnym. Jednak nie dolegliwość jest tu winna, tylko wszystkie wyobrażenia, jakimi ją otaczamy i, od nie, i do niej masochistycznie dodajemy. Jeśli brakuje nam pewności, że jakaś przeciwność zdoła nas pokonać, chętnie posyłamy jej posiłki, które będą walczyć przeciwko nam. Tymi posiłkami są właśnie wyobrażenia, które autodestrukcyjnie i całkowicie niepotrzebnie kierujemy przeciwko samym sobie. I tutaj, moi drodzy, jest właśnie fajne to zdanie, yy, że do obiektywnego cierpienia, które gdzieś nas w życiu dotyka, dodajemy przyprawy na temat tego, czym właśnie jest to cierpienie. I teraz cierpienia mogą być różne. Już tak prosto. Ból fizyczny. No chyba każdy wie, kto jak boli głowa strasznie, jak boli ząb. To jest w ogóle masakra, nie? Czy gdzieś, wiesz, no ja mam zepsute kolana i te kolana też mnie czasami bolą. Ale wiem z doświadczenia, że jeżeli skupiam się na tym bólu, nie chcąc go, boli jeszcze bardziej. Jeżeli powtarzam sobie, kurde, nie, no mam rozwalone te kolana, jak to jest ciężko i tak dalej. I jeszcze na to wchodzi jakaś nostalgia, sobie przypominam, jaki to byłem, brakuje mi słowa, chciałem powiedzieć jurny ogier, ale nie o to mi chodzi. Jaki byłem żwawy, mając dwadzieścia lat, no ja mam czterdzieści, więc jeszcze spokojnie, nie jest źle. Ale wiesz, jak skupiam się znowu na tym, to te kolana bolą jeszcze bardziej. Wiesz, o co chodzi. I teraz tu mówimy o bólu fizycznym, ale możemy pójść w ból taki psychiczny, ból duchowy. Doskwiera ci samotność. Jeżeli Stoik, co by mógł zrobić ze samotnością? No, najpierw zastanowić się, czy naprawdę obiektywnie jestem sam. Czy nie mam żadnych absolutnie znajomych, żadnych ludzi, których bym mógł poznać. Jeżeli dojdziesz do wniosku, że nie masz kompletnie nikogo, no to najprościej, najsensowniej byłoby, no może nie najprościej, ale najsensowniej, poznać ludzi. Jak? W warsztacie ogólnie Dobry Rok, który robimy na Discordzie, też będzie taki tydzień, że poznam w danym tygodniu chyba tam było pięć nowych osób, także wow. Zachęcam do tego oczywiście. Więc poznasz nowych ludzi, tak? Ale przede wszystkim wychodzi z założenia, że to, że jesteś teraz sam, to okej, może być jakaś trudność, ale jeżeli my nadajemy temu znowu to powinienem być z kimś, bo tylko wtedy mogę być szczęśliwy, to, to nie, to, to jest do dupy, absolutnie. Tu kwestie związków są w ogóle szerokie. Ale kochani, jeżeli czegoś nam brakuje, brakuje nam, nie wiem, no załóżmy, że brakuje ci, masz jakiś tam samochód i byś chciał inny, lepszy, większy. Albo masz mieszkanie czy dom, byś chciał inny, większy, albo coś tam, wiesz o co chodzi. Jeżeli będziesz, jest, jest, może być to gdzieś obiektywnie upierdliwe, niewygodne, ale jeżeli będziesz dodatkowo przyprawiał to przekonaniami na ten temat, że nie możesz być szczęśliwy, nie możesz czuć spokoju, bo masz za mało czegoś tam, no to nie, no to źle, to, to jeszcze bardziej będzie to wszystko bolało. I zamiast coś z tym zrobić, zamykamy się w tym błędnym kole. Może iść w drugą stronę. Możesz wyjść z założenia, że pozbywając się wszystkiego, możesz być tylko szczęśliwy, wlatując w taki skrajny minimalizm. Być może tak, być może taka terapia szokowa nawet jest potrzebna na jakiś czas. Ale to też tak nie musi być, bo zwróćcie, kochani, uwagę na wasze cierpienie. Ja na swoje cierpienie też patrzę w ten sposób. Czy to fizyczne, czy psychiczne, czy duchowe. Na ile ono jest obiektywne? No bo jest, nie oszukujmy się, no cierpienie jest w świecie i ono nas dotyka i ono boli. Nie ma o czym gadać. Taka gadka, że nie, mnie to nie dotyczy, ja jestem ponad wszystko. Ja byłem ponad wszystko, jak się odciąłem, nie? Na chwilę. W rzeczywistości tak nie ma. Więc to ból i cierpienie jest w świecie i jeszcze pewnie bardzo długo będzie. Ale spójrzcie na to, na ile sami dajemy temu posiłki, na ile sami przyprawiamy to przekonaniami na ten temat. Ja już kiedyś o tym, kochani, mówiłem, że Je- jeżeli my się czujemy źle z jakiegoś powodu, to poczucie winy wynikające z tego, że my się źle czujemy, jeszcze bardziej ten ból potęguje. My się czujemy winni za to, że się czujemy źle, a powinniśmy czuć się w sumie dobrze, nie? W tą stronę też jeszcze można taką przyprawę dać. Także kochani, spójrzcie na swoje cierpienie, na swój ból fizyczny i też ten psychiczny, duchowy i poszukajcie, czy gdzieś dodatkowo nie dajecie mu dodatkowe siły właśnie poprzez różne przekonania, które gdzieś wokół tego bólu, cierpienia są, nie? No bo jak mam być szczęśliwy, jak jestem sam? Jak mam być szczęśliwy, jak mam pracę, której nie lubię? Jak mam być szczęśliwy, yy, kiedy jestem chory, kiedy jestem uzależniony i tak dalej? No jak mam być szczęśliwy? No, to nie jest kwestia, czy ty masz, czy nie masz, bardziej czy ty chcesz, wiesz, być szczęśliwy. Na pewno nie jest kwestia, że powinieneś być szczęśliwy albo nie. Po prostu. Kończę, bo już błądzę w moim wywodzie przydługim. Kochani, spójrzcie tak na swoje cierpienie, po prostu. Na ile ono jest obiektywne i oczywiście warto je przyjąć, zaakceptować, no bo jeżeli jest, to jest po prostu i tak w świecie jest, było i będzie. A my żeśmy bardzo często poprzez odcinkę taką czy inną unikali bólu i cierpienia. Nie ma sensu unikać, ale jeżeli zabierzemy mu moc różnych przekonań i innych rzeczy, no to nagle się okaże, że okej, ten ból jest, ale on tak jakoś nie napierdziela jak wcześniej. Dajcie znać w komentarzach, kochani, oczywiście, jak zwykle, jak to jest u Was. Ja Wam życzę dobrego weekendu. Pozdrawiam Was bardzo cieplutko i do zobaczenia i w, Boże, w niedzielę. Cześć.